Trzy róże od Serge Lutens, z którymi warto się poznać. Pierwsza to oczywiście ta najbardziej popularna dziewczyna z Berlina. To jest taka róża, powiedziałabym, wiśniowa. Ona jest i słodka, i kwaśna, taka głęboka, czerwona. Ciężko powiedzieć, że jest jakoś szczególnie dojrzała. To jest taka róża, która moim zdaniem jest odpowiednia dla każdego wieku. Tak naprawdę też mi się wydaje, że całoroczna. To są też takie perfumy, które powinny się podobać wszystkim, którzy w ogóle lubią róże. Moim zdaniem ona jest też najłatwiejsza w odbiorze. Ona nie jest w żaden sposób pospolita, dlatego że tutaj też są takie inne podtony charakterystyczne dla marki, które nadają zapachowi czegoś bardziej ciekawego. Ja na to mówię, że taka róża industrialna, dlatego że ona ma takie delikatnie jak gdyby metaliczne nuty. Ale ogólnie z tych wszystkich róż, o których chcę dzisiaj powiedzieć, to ta jest najbardziej przyjazna moim zdaniem. Kolejna róża, młodsza siostra, to jest oczywiście dziewczyna z Paryża i to jest już róża, która moim zdaniem jest zupełnie inna, dlatego że ona tutaj jest taka trochę mydlano-pudrowa. Czasami mi się wydaje, że ten zapach jest bardziej mydlany, czasami mi się wydaje, że ten zapach jest bardziej pudrowy, też moim zdaniem taki trochę bardziej dojrzały. To już nie jest taka róża, która podoba się wszystkim. Mi się wydaje, że to jest róża, która będzie się podobać tylko koneserom tego gatunku, bo mi się wydaje, że ona jest trudniejsza. Ona już jest taka bardziej dojrzała. Jest róża zdecydowanie jaśniejsza, może biała, może jasno-różowa, ale w tym samym momencie jest to róża taka bardziej dojrzała. Bardziej wykwintna, bardziej właśnie paryska, troszeczkę mniej frywolna, a bardziej taka poważna i stonowana. Ale tak, to jest taka róża bardziej mydlana, bardziej powiedziałabym pudrowa. No i trzecia róża, w której ja osobiście jestem chyba najbardziej zakochana, to jest Santal Majuscule. Wiele osób mówi, że to jest oda do drzewa sandałowego. Dla mnie to jest oda do róży. I tutaj ta róża jest już zupełnie w innym stylu. To jest róża taka bardziej w stylu retro, bardziej dojrzała. Róża bardziej w stylu potpourri. Ona jest taka bardziej pudrowa, taka troszeczkę przykurzona, zdecydowanie bardziej dojrzała. To drzewo sandałowe tutaj dodaje takiej kremowości, dodaje jej takiej miękkości, ale nadal to jest taka róża, która już swoje w życiu widziała. Mi się kojarzy bardziej tak gotycko, bardziej wytwornie, zdecydowanie bardziej dla dojrzałej kobiety. No i ja tutaj więcej czuję róży niż tego drzewa sandałowego, ale mi się wydaje, że to jest wszystko kwestia odbioru. Ale ta dla mnie z tych wszystkich róż jest taka najbardziej wytworna, najbardziej warta uwagi, najbardziej też wyjątkowa. Dajcie znać, którą Wy różę lutensowską lubicie najbardziej.